Dzień dobry, szczęść Boże. Pozdrawiam każdego i każdą z Was. Kolejny dzień daje nam Pan. Kolejne kwestie będziemy podejmować. Dziś trochę teologii, a więcej życia, a przede wszystkim trudna kwestia, z którą się musimy zmierzyć. Dostałem dwa pytania, bardzo interesujące i ważne. I najpierw je przedstawię, a później będziemy szukać odpowiedzi. Pierwsze pytanie to jest, czy my możemy mówić o tym, że są katolicy L G B T Q plus? Czy nie jest to jakieś mącenie w głowie? Czy te rzeczywistości, katolik L G B T Q plus, czy nie są to odrębne, sprzeczne ze sobą rzeczywistości? Jak się do tego odnosić? A drugie pytanie, dostałem e-mail, bardzo mnie też poruszający, od osoby homoseksualnej, która ten człowiek, mężczyzna, pisze o swojej wierze, o tym, że wiara jest dla niego ważna, Jezus, i chce tu być w porządku, ale ma rozdarte serce, bo zachowuje czystość, ale pyta, czy do końca życia będzie musiał być sam. Nie chodzi mu o współżycie, o seks, ale o życie z drugim człowiekiem. Kwestia, która bardzo mocno jest obecna oczywiście dzisiaj w dyskusjach światopoglądowych, odmieniane te kwestie są na różne sposoby i rzeczywiście możemy mieć pewien zamęt, więc uporządkujmy. Mówi się rzeczywiście katolicy L G B T. To znaczy nie są to przeważnie sformułowania wychodzące z samego Kościoła, chociaż takie też możemy spotkać, to znaczy od ludzi związanych z Kościołem, czy tworzących Kościół, natomiast nie, nie jest to oficjalny jakiś zwrot występujący w nauczaniu Kościoła. Jest tutaj kwestia tego, że są oczywiście grupy katolików, którzy rozpoznają w sobie skłonności homoseksualne czy inne dotyczące właśnie seksualności. I oczywiście te osoby mają miejsce w Kościele, bo są dziećmi Bożymi, jeżeli mają chrzest. Ich przeznaczeniem, jak każdego człowieka, zgodnie z wolą Bożą, jest to, aby żyć wiecznie. I, i, i to pragnienie oczywiście życia wiecznego z Panem jak najbardziej też przynależy tym osobom. Problem polega na tym, czy my możemy mówić o jakiejś konkretnej społeczności w obrębie na przykład Kościoła katolickiego. Wiele rozmów na ten temat prowadziłem. Oczywiście jest nauczanie Kościoła na temat homoseksualizmu i różnych spraw związanych czy z transseksualizmem, czy z innymi kwestiami właśnie L G B T i innymi. Jest, są sugestie o duszpasterstwie wobec takich osób, o podejściu pastoralnym. Ja mam wątpliwości co do tego, żeby tworzyć specjalne jakieś środowiska tych osób, choć jeżeli Kościół, przełożeni Kościoła, ostatecznie Duch Święty wskazałby, że jest to potrzebne, to, to jest to potrzebne, tak? Natomiast jest tutaj niebezpieczeństwo i to bardziej nie po stronie oczywiście Kościoła, ale tych wszystkich, którzy postulują te, tworzenie tego typu grup, że jest takie stygmatyzowanie ludzi. Czy jesteśmy w Kościele, czy we wspólnocie, na przykład w Szkole Ewangelizacji Cyryl i Metody, ze względu na seksualność, czy ze względu na to, że szukamy Jezusa i chcemy Jemu służyć. Zadano mi kiedyś pytanie, Boże Ojca, czy gdyby osoba homoseksualna chciała wstąpić do wspólnoty, to może czy nie? W rozmowach z kandydatami do wspólnoty nie pytamy ich o to, czy są hetero, czy homoseksualni. Natomiast patrzymy na życie człowieka, czy ono jest moralne. Więc jeżeli to życie byłoby niemoralne, no to oczywiście jest napomnienie chrześcijańskie, jest zwrócenie uwagi. Natomiast nie patrzy się przez pryzmat seksualności i preferencji seksualnych, tak? Jeżeli osoba byłaby homoseksualną, to zgodnie z Bożym prawem i nauczaniem Kościoła, a przede wszystkim oczywiście Słowa Bożego, jest wezwana do czystości, tak jak każdy, który nie jest w małżeństwie. Być może osoby homoseksualne ochrzczone w Kościele katolickim czasem czują się wykluczone. To tu zachęcam do tego, żeby najpierw popatrzeć, czy to nie jest gdzieś też jakiś problem wewnątrz tej osoby, że, że same się gdzieś wykluczają. No trudno, żeby też Kościół nie mówił na przykład nauczania katechizmu o grzeszności czynów homoseksualnych.
Natomiast zachęcam, żeby przychodzić i uczestniczyć w życiu Kościoła, by angażować się w życie wspólnot. Zachęcam do tego, żeby kontaktować się, rozmawiać, bo tu dotyczy kwestia twojego życia. Tak, to zawsze dotyczy życia. Tak jak przychodzą ludzie i mają problemy małżeńskie czy, czy, czy jakieś innego rodzaju, próbujemy je rozwiązać, to tak samo jest kwestia rozpoznanych jakichś no właśnie, skłonności homoseksualnych czy innych. Natomiast nie wolno tych osób oczywiście stygmatyzować, nie może tego czynić ani Kościół, ani społeczeństwo, ale też te osoby nie mogą stygmatyzować siebie. To znaczy yy, owi katolicy L G B T, tak określmy, idąc po linii tego pytania, yy, nie mogą yy, zmieniać nauczania Kościoła. Yy, nie mogą wymuszać na Kościele zmiany nauczania, yy, bo byłoby to sprzeciwienie się yy, prawdzie objawionej. Oczywiście problem jest bardzo głęboki. Większość ludzi w ogóle go spłaszcza, nie wchodzi w samą istotę problemu, więc trudno jest jakby mówić o bardzo szczegółowych rozwiązaniach w konkretnych przypadkach, ale zachęcam właśnie te osoby, których to bezpośrednio by dotyczyło, aby absolutnie nie bać się Kościoła, tym bardziej nie bać się Jezusa, ale też stanąć w prawdzie i zacząć się modlić. Panie, Ty możesz mnie przemienić, Ty możesz coś zrobić z moim życiem. Drodzy, popatrzcie, jeżeli gdzieś jest jakiś kryzys małżeński albo jest jakaś sytuacja trudna, która jest, jest, jest kłopotliwa dla człowieka, to o co się przeważnie modlimy? Panie, pomóż, Panie, rozwiąż, pomóż inaczej spojrzeć, daj jakieś nowe światło. To samo dotyczy kwestii L G B T plus. Natomiast ta drugie, to drugie pytanie, druga część, bardzo taka trudna, osobista. Nie będę czytał całego maila, bo uważam, że on jest bardziej, bardziej do mnie, ale bardzo serdecznie chcę pozdrowić tego człowieka, który z pewnością czeka na tą odpowiedź. Więc chcę powiedzieć i tej osobie, temu mężczyźnie, i każdej osobie, która jest o takich skłonnościach, że Bóg bardzo was kocha, tak jak kocha każdego z nas. Jezus umarł za ciebie, za nas wszystkich. Jezus jest naszym przyjacielem. Jeśli tylko my chcemy być przyjaciółmi Jego, to ta przyjaźń będzie owocowała. To są trudne rzeczy, ale co ma powiedzieć na przykład osoba, która została zostawiona przez męża?
I rozgrywa na przykład się wielki dramat w sercu kobiety, wchodzić w relację i zamknąć swoją drogę na sakramenty, czy nie wchodzić. Jest na przykład osobą świadomą swojej wiary, głęboko wierzącą, prowadzącą życie chrześcijańskie i zdarza się taka trudna sytuacja. Co ma zrobić ta kobieta? Sam słyszałem, to ojcze, to, to ja już będę musiała być do końca sama. To jest oczywiście inna sytuacja, jak ktoś w drugim związku się nawraca, zmienia i szukamy dróg rozwiązania. Ale tu mówię o sytuacji, że ktoś ma rozpoznane, tak, jestem głęboko wierzącym człowiekiem, prowadzę życie chrześcijańskie i jest taki dramat. Też ta osoba jest wezwana do czystości. Też ta osoba jest wezwana do tego, żeby no właśnie otwierać swoje serce przed Bogiem, ale przede wszystkim nie być sam, sama. I zachęcam więc też takie osoby, które bardzo głęboko przeżywają swoją homoseksualność rozpoznaną, aby najpierw po prostu przychodzić z tym do Jezusa. Jezus jest przyjacielem. Po drugie, zachęcam do kierownictwa duchowego, do tego, żeby znaleźć realny kontakt na przykład z księdzem czy z jakąś osobą, która głębokie chrześcijańskie życie prowadzi, żeby ten problem gdzieś rozgrzebać na czynniki pierwsze i rozpoznać, jaka jest wola Boża wobec tej osoby. Po trzecie, żeby nie czuć się w żaden sposób ani odrzuconym przez Boga, ani odrzuconym przez ludzi, przez Kościół. Po czwarte, ważne jest to, żeby, żeby odważyć się marzyć o tym, że życie może być piękne, że Bóg może zainterweniować, ale w tych marzeniach musi być jeden warunek, że to Bóg będzie kształtował nasze życie, a nie Panie Boże, zrób tak, jak ja chcę. Chcę dodać więc jakiejś takiej otuchy, takiej siły. Ogarniam też tego człowieka, który napisał ten mail, głęboką, szczerą modlitwą i, i, i błogosławię temu mężczyźnie, żeby wytrwał, żeby Duch Święty tak go poprowadził, by rozpoznać to, co Pan Jezus chce od tego człowieka. W związku z tym myślę właśnie, kiedy o tych kwestiach mówimy i nie pozostajemy tylko na poziomie ogólności pojęć, tylko widzimy konkretnego człowieka, to nie mamy wątpliwości, że język musi być odpowiedni, ale w żaden sposób nie można naruszyć tego, co niesie Słowo Boże i nauczanie Kościoła. I wielu to rozumie. Może ktoś, kto, kogo dotyczy ten problem, ta kwestia, spodziewałby się innej odpowiedzi.
A myślę, że wielu tak naprawdę poszukujących Pana Boga i szczerych przed Bogiem ludzi, którzy są w tej, w tej grupie określanej L G B T, rozumie właśnie to, co mówię i, i, i tak naprawdę nie oczekiwałoby niczego innego. To dodaje wam odwagi w imię Jezusa Chrystusa. Poszukuj życia, poszukuj prawdy, poszukuj radości z czystego serca, ale też wołaj do Pana, żeby On przemienił twoje życie, żeby też przemienił twoje doświadczenie seksualności, żeby przemienił Ciebie wewnętrznie. Bóg jest Bogiem cudów. Wierzymy w to? Ja wierzę. Więc jeśli jest Jezus, który tyle rzeczy czyni dla ludzi, to uczyni też i dla tych osób, które zmagają się ze swoją homoseksualnością i, i, i pomoże rozwiązać kwestię życia. Ważne tylko, żeby nie wchodzić w to, co niemoralne, żeby nie podejmować czynów homoseksualnych, a kochać, wchodzić w relacje. Każdy człowiek do tego jest wezwany, byle w Jezusie, byle w Panu. Nie wiem, czy satysfakcjonująca odpowiedź, czy nie, ale z głębi serca, w miłości pasterskiej, w miłości do ludzi, do, do też tych, których owa rzeczywistość dotyczy, ale w miłości do Kościoła i największej miłości do Pana Jezusa. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pozytywnie mówmy o innych ludziach, dawajmy wzajemnie sobie nadzieję. Niech Pan Jezus nam błogosławi. Zachęcam do formułowania pytań, kwestii, zagadnień, które Was interesują, bądź Waszych bliskich, Waszych znajomych. Wystarczy napisać e-mail pytania małpa secim kropka p l. Chciałem tu przypomnieć tylko, że ów mail nie służy do komunikacji ym, takiej dwustronnej. Ja nie odpisuję na te maile, yy, więc proszę, by tam nie pisać osobistych kwestii, że ktoś się czegoś chce poradzić. Jeżeli ktoś potrzebuje porady, to zapraszam na rozmowę w cztery oczy albo do kontaktu telefonicznego. Niech Bóg jest z wami.